Cześć i czołem. Wreszcie piękny dzień. Na razie. No na razie, ale jest piękny. Przy wadze znalazłem generator fali prostokątnej. O, nawet nie głupie. Także już jest dobrze. Fajna ciekawostka. No i zobaczymy, co tu. Co będzie. No co to jakaś pradawna lampka. Ale plastikowa, no niesamowite. Czy coś miałem wam powiedzieć na dzień dobry? Nie no. Ładna pogoda jest. Może się trafi coś ciekawego. Może się nie trafi. Zobaczymy. Znaczy już wiadomo, no ten generator jest już ciekawy, ale... O, siewnik konny. O. Sienniczek. Który rok produkcji? 55. Ładnie. Ładnie, ładnie. No to już widzicie, już nie ma źle. Piece to może nie. Coś tu jeszcze na tym grubym? Chyba nic. Piec olejowy, ale to ciepło jest to. To nie. No i tyle. Więc atakujmy może od razu cienki. Zobaczymy, co tam sypło, co nie sypło. No i dobra. Co my tu mamy? Albo czego nie mamy. Może raczej czego nie mamy. Nie ma za dużo rzeczy. Ciekawe mnie, co to jest. Tablica, czy co to jest? To jest matryca, kurde, myślałem, że to jest, z daleka myślę, że to jest tablica dla dzieci. To jakiś stojak. Patrzę, co to jest to z tą rękojeścią, ale nie wiem dokładnie. A, odkurzacz chyba stary. No, teraz, dobra. Cztery kołowrotki. Laser speed. Lampeczka, o, pęknięta. A tu coś? A tu coś, czy tu nic?
O, jak słoneczko przygrzewa, powiem wam. O, a nie, fałszywy alarm. Powiem wam, piękny dzień się szykuje, ale nie krakajmy, bo ostatnio też miał być piękny dzień i no i siąkam nosem do teraz. <laughs> Coś tu tego? Stary rowerek dla dziecka, tam resztki jakiejś kosiarki, nowa felga. O, a to? Co to jest? Coś po niemieckiemu. Trochę jak pistolet, trochę jak towodnica. Jakiś, jak stawiałbym, że pistolet do malowania, że tu się włącza i wiesz, tylko nie ma pojemnika, ale właśnie pewności nie mam. Chociaż tak mi się wydaje. Tak jeszcze zerknąłem, co tu jeszcze ciekawego leży w tych śmieciach. Tego fuks nie weźmie, ale no, właśnie, ale tutaj coś tego, czy nic. No ja tu kurczę nic nie widzę, no ale lubię takich rzeczach, wiecie. Popatrzeć tylko, wiecie, no nie mogę prowadzić wiecznie, wiecie. Nie mogę prowadzić wiecznie monologu. Trzeba by coś pokazać fajnego. A, grzałka. Więc może przeskoczmy lekko. Rowerek dla dzieci, grill. A raczej to, co z niego zostało. Zawiesiłem się, ale nic, spoglądałem tam na rowerki, na koło rowerowe. No nic. Tak wam chciałem pokazać, jak to wygląda. Tak od A do Z. Wiem, że pewnie niektórym się nie będzie podobać, no ale wszystkich też nie uszczęśliwię. Dobra, tu chyba nic nie ma, więc tak wygląda jeden złom, a my lecimy na kolejne. Dobrze widziałem koło Gianta, typowo szosę.
Już tylko zobaczę, czy nie jest nigdzie pęknięte, bo tego nie sprawdzałem, co prawda. Ale jest proste. Luzów nie ma na bieżni. Boże, na piaście, więc czemu by nie? Też nie wiem, czy to tu nie jest pęknięte. No chyba tu jest pęknięte, ale jaja, bym się wytegował. Nie wiem, czy to będzie widać, ale w pewnym momencie widać szczelinę. <laughs> Pęknięte, no niesamowite. Ale bym się dał zrobić. Kurde, aż niewiarygodne, no. Tu jeszcze taka ciekawostka. Grill robiony z nierdzewki. A, nawet chyba nie skończono. A nie, to coś tu było palone. Nie ma tylko rusztu. No i fajny grill. No jakieś takie, wiecie, na wynajmy, na jakieś eventy. Całkiem spoko, tylko że jak to policzą za nierdzewkę, to matko boska, ile to będzie kosztować. Nowe taniej wyjdzie kupić. Serio. Pusto, pusto, pusto. Tu wreszcie ciekawszy temat. Prostownik spowolniczy Bester. Ale tam chyba nic nie zostało. Szkoda. Kolejny złom. Piły, nie piły. No kiepsko to wygląda. Ha. Z kluczykiem. To jest kultura. Coś tu? Nie. Kurde, bieda. Bieda, bieda, bieda.
O, stara maszyna. Do siekania? Chyba tak, sieczkarnia, tylko kurczę, no nie jestem dobry w tych rolniczych klimatach. Po prostu tylko wiem, gdzie to stało. Że tak powiem. Tu rama. Coś do ćwiczeń. No tu trzeba będzie coś pogrzebać bardziej. No i szuflady. To szuflady też zaraz przejrzymy. O, tam jest jakaś kosiara. O, coś tu się dzieje, to zaraz zerkniemy. Patrzcie, jestem dopiero w połowie. A co ulepiłem? Ściągacz. Tylko na śruby powinienem popatrzeć. A, nie ma źle. Szczata. I taką szafkę skonstruowałem. No 3 szuflady. Nie wiem, czy brać, czy nie brać. Około 10 kilo. Z drugiej strony wiele pracy nie wymaga, żeby była fajna. O, tam jest jeszcze jeden mały ściągaczyk. O, od razu z wami. O, ten jest troszkę zmęczony życiem. Ten jak już tu zostanie. A jeszcze warto, tak się śmieję, śmieję, ale jeszcze warto tutaj pogrzebać. To może się coś trafi. Prostownik tu jeszcze kopyta. O, pogrzebiemy tu jeszcze. O, z ciekawości do czego? Do Nissana. To co? A do tego, do ostrzenia chyba. No widzicie, pierdoły, pierdoły, a szafka się uzbierała. Patrzcie, jako nakopałem. Patrzcie, co znalazłem ciekawego. Jakaś taka konstrukcja. Pierwsze, co to mi się kojarzy z taką, wiecie, wyciskarką do cytrusów, ale nie, no to pewnie było do jakichś sprężyn czy coś. To pewnie miała być sprężyna. I coś pewnie miało być zakręcone, jakieś tłoczysko czy coś. I cyk, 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 cyk. Ale ładnie, z lasera wszystko cięte, równiutkie. Fajna, fajna konstrukcja. To oprócz tego coś tam zabrałem. No, nawet pedały bez luzu. No i nad tą szafką się zastanawiam. Nawet nie wiem, czy wam pokazywałem, czy nie. To się zastanawiam. Ale to jeszcze zobaczymy, bo jeszcze trochę tu będę.
Cześć i witajcie na podsumowaniu. Zacznijmy może od tej dechy. Po co to przytargałem ten blat kuchenny? Już wam powiem, bo nie chciało mi się przytargać szafki, a szafka ma wymiar, a właściwie to jest to jakaś metrówka? Jest to tylko taka metrówka, ale to też metrówka przecież. Już wam powiem, jaką ta szafka ma wymiary. A ostatnio tak nawet myślałem o wózku, że potrzebny by mi jakiś był wózek, jakaś szafka, coś takiego. Napatoczyło się to. No i przybył wózek, ale co? Nie ma co narzekać. Ile tutaj jest? Tak 62 na 62 na takie 42 będzie mieć. O, nie ma źle. Tam są trzy szuflady. Ciężkie to było trochę, ale spoko. Że tak zażartuję, jakbym sobie przykręcił do tego blat i od dołu jakieś stopki regulowane, nie kółka, tylko stopki regulowane w tym, to byłaby, że tak powiem, fajne pod drukarkę 3D. Jeśli rozumiecie żart. No. <laughs> Dobra, no tyle, no. Po prostu nie chciało mi się tej szafki tu targać, to przyniosłem blat. Bo akurat mi pasuje. To jest odpad od mojego brata, więc to wykorzystam. To jeszcze fajne wpadło, licznik czasu. Tego chyba nie widzieliście. Patrzcie, tutaj jest, o, napięcie nominalne 220, nominalna ilość zwojów 600, 6600, 6700, średnica drutu 0,12 mm. Polski wierzch. Fajny, fajny, fajny liczniczek. Jak jesteśmy przy takich rzeczach, to jest chyba ten generator. Generator fali prostokątnej. No. Bardziej to wziąłem z ciekawości, później się dopiero kapnąłem, że to jest właśnie ten generator fali prostokątnej. Nie wiem generalnie po co mi to, jak nie mam oscyloskopu. No ale w tych pieniążkach no żal było nie wziąć, taka prawda. No. Także wziąłem. No dobra, to też jest mniej ciekawe. To jest ciekawa rzecz. Ja to widziałem, nie chciało mi się tego otwierać, bo stwierdziłem, a pewnie jakaś lampka od żuka, czy jakieś inne badziewie. Kumpel mówi do mnie, nie chcesz kuchenki? A jakiej kuchenki? No i patrzcie, kuchenka turystyczna palnikowa. Ona się jakoś nazywała, ja nie pamiętam dokładnie. Ją się generalnie chyba tak. I to się a to czekaj. To jest tak. To się wysuwa. To się chyba jeszcze bardziej. O, tak. To się chyba tu wkładało. O. O, i tutaj się coś grzało. Tutaj była... Ten kluczyk był tutaj, to ja oderwałem przez przypadek, przyznam wam się szczerze. Tutaj się to regulowało prawdopodobnie płomień. Znaczy nie prawdopodobnie, tylko na pewno. Także taka kuchenka mega, mega turystyczna.
Z ciekawości wam powiem, że wagowy mi się chwalił, że była jeszcze druga. Nówka, totalnie nieużywana, jeszcze z instrukcją. Także on to dopiero trafił, no ale ja też nie mam prawa co narzekać. Tym bardziej, że nigdy, nigdy nie spotkałem się z takim cudem. Gdyby nie kumpel, to pewnie bym na to nie spojrzał. Znaczy no, spojrzałem, ale nie wiedziałem, że to jest takie fajne. Nie wiem tylko na co to jest. Czy na jakąś naftę, czy benzynę? Czekajcie. No, nic nie capi. Ale to... No nie wiem, na co to może być. Na naftę? Może na alkohol po prostu? Ciężko powiedzieć. Nie wiem, ale mi się tak spodobało, że stwierdziłem, że muszę to zabrać, tym bardziej, że to jest, no, nic nie waży. Przy tej szafce to i tak to jest, wiecie, <laughs> to jest jak za darmo. No. Także taki dzień. Taki dzień, szafki się cieszę, co prawda bardziej mi się cieszył z wózka, no ale aż takich cudów chyba na złomie nie ma. Niestety. A szafka, wiecie, no trzy szuflady, dołożymy ten blat, od dołu dołożymy stopki regulowane. No i, że tak zażartuję po raz kolejny, pod drukarkę 3D byłaby idealnie. Ale może to się odleczy, może to nie uciecze. A ten generator fali prostokątnej? Kurde, nie wiem, trzeba będzie na niego coś, trzeba będzie coś z nim pomyśleć, znaleźć na niego jakiś pomysł. No ale żal byłoby, żeby to zostało przemielone, a pewnie by zostało. Bo ja to wziąłem to i to, to i licznik wziąłem z małej koleby, a to wszystko było rzucone łącznie z szafką. Także nie ma źle. No, tyle. Tyle. Szafki wam nie pokazałem z lenistwa, bo mi się nie chciało to przetargać. Ile zapłaciłem za szafkę z tymi takimi pierdółkami? Chyba około stówy. Tak, 20 parę kilo? Czy 30 parę kilo? Mało 30 parę kilo, nie pamiętam. Dobra, to nieważne. Nie przedłużam, nie nudzę. Kuchenka jest, można coś ugotować, także... Jeszcze patrzę, patrzę, myślę, co ja miałem powiedzieć, ale chyba wszystko. Dziękuję, trzymajcie się. Czołem.